10 drużyn wzięło udział w pierwszym turnieju piłkarskim o Puchar Radnego, który odbył się w niedzielę 13 lipca na wielofunkcyjnym boisku Orlik w Kuźni Raciborskiej. Pomysłodawcą i organizatorem wydarzenia był miejski radny Kacper Cichocki.
Idąc do wyborów, obiecałem wszystkim moim wyborcom, że będę działał na rzecz lokalnego sportu. Pomysł dosyć spontaniczny, bo tak naprawdę widziałem gdzieś tam na Facebooku, że w innych powiatach takie turnieje powstają. Wydaje mi się, że warto gdzieś tam trochę wykonywać takie okazje i próbować po prostu tworzyć takie właśnie wydarzenia jak to. Zainteresowanie jest dosyć duże, nie spodziewałem się, że aż takiego. Skłamałbym mówiąc, że wszystko poszło po mojej myśli. Jest wiele rzeczy, z którymi miałem problem, ale najważniejsze jest to, że pogoda dopisała mimo tego, że prognozy były złe.
Głównym celem turnieju, jak zaznacza inicjator, było propagowanie aktywności fizycznej i dobra zabawa.
Nie szukałem takiego drugiego dna, w tym bardziej też patrzyłem na to, że wielokrotnie moi znajomi mówili mi, żebym wychodził z takimi inicjatywami, ponieważ jakby nie mają możliwości zgrania się w większej ilości osób i działania w ten sposób, żeby móc po prostu pograć takie większe turnieje albo mecze. No i pomysł dosyć spontaniczny.
Pierwotnie w zawodach miało wziąć udział 16 zespołów. Ta liczba jednak skomplikowałaby nieco sprawne przeprowadzenie rozgrywek.
Miało być na początku 16, lecz poszedłem po rozum do głowy i zdałem sobie sprawę, że jak na pierwszy turniej, który mam okazję organizować, tak jak wiele innych rzeczy organizuję po raz pierwszy raz, no to jednak było warto trochę zmniejszyć tą ilość uczestników, żeby mieć jakby nad tym też pełną kontrolę. No i 10 drużyn, a na tą chwilę po 6-7 zawodników, bo tam liczymy jeszcze rezerwowych.
Biorące udział w turnieju drużyny składały się zarówno z piłkarzy grających aktualnie w lokalnych klubach, jak i osób niezrzeszonych, ale interesujących się piłką nożną.
Mamy piłkarzy z Pietrowic, którzy też mieli okazję grywać w klubie w Pietrowicach. Mamy tutaj naszych lokalnych z klubu KS Stal. No i też przede wszystkim wiele, wiele po prostu znajomych, którzy mają jakby zajawkę na piłkę nożną, stwierdziło, że <laughs> poświęcą swój czas i przyjdą na turniej, który mają okazję organizować.
Co ciekawe, pod nazwą swojego klubu wystąpili tylko piłkarze KS Stal Kuźnia Raciborska. Pozostali zawodnicy nadali swoim drużynom rozmaite nazwy. Wśród nich znalazły się m.in. Makaroniarze, Moto Wietnam, Polskie Pingwiny, FC Nie Miał Pierwszeństwa czy Jadymy. Natomiast strzelcem pierwszej bramki w turnieju był pochodzący z Kuźni Raciborskiej, a grający obecnie w Unii Racibórz Maciej Borysiuk.
Jest to bardzo fajne uczucie, ponieważ Kacper też jest moim przyjacielem, można powiedzieć. Jest to jego turniej, wyszedł super inicjatywą. Jeszcze wpisowe z tego turnieju mają być przekazywane na cele charytatywne, więc jest to wyróżnienie, że strzeliłem bramkę w pierwszym meczu. Czy chcę wygrać ten turniej?
No oczywiście, że chcę wygrać ten turniej. <laughs>
Choć to pierwszy tego rodzaju turniej, pojawiły się już pytania o kolejne edycje. Warto zaznaczyć, że organizacja tego wydarzenia czy każdego innego przedsięwzięcia to niemały wysiłek logistyczny, gdzie pomoc innych osób jest niezwykle cenna.
Rzuciłem się trochę z motyką na słońce i chciałbym dalej kontynuować taką tradycję robienia takich cyklicznych imprez. Już w tym roku będę miał zamiar też organizować zlot w Kuźni Raciborskiej. Chciałbym, żeby takie turnieje na Orliku, być może kto wie, w przyszłym roku na stadionie, na większą ilość drużyn, były organizowane cyklicznie, ale no, samemu nie da się tego zrobić. Tu jest naprawdę wiele rzeczy, które po prostu jakby, no, brakowało rąk w tym wszystkim.
Zwycięzcą pierwszego turnieju piłkarskiego, a tym samym Pucharu Radnego, zdobyła drużyna Makaroniarze. Na drugim miejscu uplasował się zespół Team Orlik, a podium zamknęli piłkarze KS Stal Kuźnia Raciborska. Laureatom serdecznie gratulujemy, a wszystkim uczestnikom rozgrywek dziękujemy za dobrą zabawę i sportową rywalizację. Reklama na portalu tylkokuznia.pl już od 100 zł miesięcznie. Zadzwoń, zapytaj.